Witajcie moi drodzy, tak jak obiecałam, dzisiaj będziemy się bawić z tutorialem, więc specjalnie dla Was nagrywam tutorial. Będziemy dzisiaj bawić się z koktajlami, koktajlami przy użyciu odżywek koloryzujących Direct Color. Tutaj mam jeden, który będziemy dzisiaj nakładać na moje włosy, czyli Silver. Jest ich oczywiście dwadzieścia. Będziemy sobie je łączyć z fantastycznym produktem, jakim jest pianka Wiped, Wiped Cream, która mocno regeneruje, odbudowuje strukturę włosa. Pięknie, pięknie pachnie, fantastyczny produkt. Te klientki, które mają go już w swoich łazienkach, na pewno mogą potwierdzić fantastyczne działanie tego produktu. Więc startujemy. Tutaj mamy jeden produkt już, koktajl, który przygotowałam wcześniej z fioletem. My będziemy sobie dzisiaj pracować, tak jak mówiłam, z silverem. Na początku oczywiście myjemy włosy szamponem do koloru. Ja już wcześniej sobie umyłam włosy, już mi trochę podsuszyły się, <laughs> nawet dość mocno mi wyschły. Więc oczywiście możemy na wilgotne, możemy na suche, ale zawsze pamiętamy o tym, żeby te włosy były umyte. Mamy kieliszek, ja akurat mam, może to być miseczka, ja akurat mamy specjalne kielichy, w których fantastyczne te koktajle się prezentują. Dodatkowo możemy fajnie eksponować, na przykład bawić się z naszymi córkami, które, które w domu na pewno się nudzą i które wymyślają co pięć minut <laughs> inne rzeczy, więc można dodatkowo zachęcić ich do pomocy, żeby ten czas był tak fajnie spędzony razem ze sobą. Więc dajemy piankę Wipeda, mocno regenerującą i dokładamy sobie Direct Silver, czyli bezamoniakalna, bezamoniakalne pigmenty. O, możecie sobie zobaczyć, jak fajnie wyglądają. Tak. I łączymy sobie ze sobą. I w taki sposób mamy przygotowany koktajl. Mieszamy sobie, żeby nam się pięknie połączyło pianka Wipeda z naszym fantastycznym Directem. Oczywiście tych kolorów jest więcej, bo jest, gama kolorów jest dwudziestu, więc oczywiście możemy dobrać indywidualnie dla każdej klientki, czyli dla każdej naszej klientki, która się do nas oczywiście zgłosi. O, i w taki sposób mamy już miksowane. Możemy sobie tutaj też dodać fantastyczny produkt, jakim jest olejek arganowy, który dodatkowo jeszcze pięknie nam ma błyszczy, zregeneruje włosy. I tak samo przy użyciu, jeżeli użyjemy sobie olejku arganowego, oczywiście możemy taką, taki koktajl nałożyć również naszej córce, ewentualnie synowi, <laughs> jeżeli będzie miał taką ochotę. Łączymy ze sobą. I już mamy gotowy koktajl. Fantastyczny. Nakładamy sobie rękawiczki.
Weźmiemy sobie rękawiczki i aplikujemy na włosy. Ja sobie jeszcze rozczeszę moje włosy. Jak wiecie, jest, są lekko zmierzwione jak zawsze, czy umyte, czy nie umyte, to one żyją swoim życiem. Możecie zauważyć, u mnie jest delikatnie już też poświata złotego odcienia, więc ja oczywiście chcę go zneutralizować. Nadać mu bardziej chłodnego, chłodnej poświaty, więc aplikujemy sobie. Bierzemy sobie pędzelek i nakładamy sobie w prosty sposób. Tutaj co, może, co pamiętajcie o tym, że bez obaw możecie nakładać na strukturę włosa, na naturalne włosy. Tak, tu nie ma w ogóle żadnej ingerencji. To jest naturalny pigment w postaci odżywki, który nie ingeruje w żaden sposób w naszą strukturę naturalną włosa. Więc oczywiście tutaj się bawimy bez obaw. Szybka aplikacja. Masowujemy sobie nasze końce czy w odrosty, w zależności gdzie chcemy odświeżyć nasz kolor. No i co? Szybka aplikacja, nie? No, raz, dwa, trzy i już mamy kolor gotowy. Jeżeli ktoś nie ma pędzla, to bierzemy sobie łapki na paluszki i działamy, bawimy się tak jakbyśmy szamponem sobie myły włosy i aplikujemy dalej. Tak, na całą strukturę. Dzięki piance właśnie mój pedał się fantastycznie nam równomiernie rozkłada na całej strukturze włosa. Mm, ten zapach, uwielbiam ten zapach. O, po prostu fantastyczny. Jeszcze to jest fajne, że zmywając później ten produkt, dalej czuć po prostu tą fantastyczną piankę Whipeda. No, już gotowe prawie. Jeszcze tylko na tylnie sekcję. I tutaj czas trzymania, w zależności jaki chcecie uzyskać efekt. Jeżeli chcecie mieć bardziej delikatniejsze, pastelowe, trzymamy od pięciu do dziesięciu minut. Jeżeli chcemy mieć intensywniejszy, to do dwudziestu minut. Po czym spłukujemy sobie, możemy sobie nałożyć odżywkę do koloru i suszymy włosy. I tak mamy odświeżony kolor. Jeżeli chcecie uzyskać więcej informacji na temat koktajli, jak je tworzyć, gdzie zdobyć produkcje, produkty, piszcie do nas, dzwońcie do naszej akademii. Jak wiecie, oczywiście nie pracujemy, nie robimy włosów, ale oczywiście służymy poradą. Bardzo chętnie odpowiemy na wszelkie Wasze pytania. Jeżeli chcecie jakieś inne tutoriale, żebym dla Was nagrała odnośnie pielęgnacji, regeneracji włosów, piszcie w komentarzach, piszcie w naszych wiadomościach prywatnych. Bardzo chętnie nagramy dla Was.
tego typu porady. Także mówię, więcej informacji w naszej Akademii. Oczywiście wysyłamy produkty, jeżeli byście cokolwiek potrzebowali do Waszego domu, pod Wasze drzwi zostaną wysłane przez kuriera produkty, które są indywidualnie dobrane dla Was. Pozdrawiam Was ciepło, życzę Wam dużo, dużo, dużo cierpliwości i mam nadzieję, że już niebawem się widzimy. Pozdrawiam ciepło, pa pa!